InSight. Trading w zasięgu wzroku.
Cześć, witajcie na kanale InSight we wtorek. Cześć Marcin.
Cześć Mateusz, witam wszystkich.
Co fajne wzrosty za nami na Bitcoinie.
Tak.
Zaczniemy sobie od omówienia tego, nie?
Oczywiście tak. No zacznę od omówienia, ponieważ wczoraj rozegrywaliśmy tę sytuację, opisywaliśmy przede wszystkim tę sytuację, opisywaliśmy już tutaj ten trójkąt, tak, jako bardzo ważny i potencjalne wybicie któregoś z kierunku pozwoli nam zawierać pozycję i w naszych scenariuszach bazowych zakładaliśmy wyjście górą, retest i zajęcie pozycji dopiero wtedy. Znaczy tak w takim idealnym scenariuszu wczoraj na YouTubie opisywaliśmy, no ale scenariusze to jedno, a życie to drugie i w sytuacji, w której mieliśmy tutaj takie zejście, potem retest tu tych poziomów, walkę, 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 uznałem, że to już jest ten moment, w którym można zawierać pozycję, czyli nie czekając na wybicie, tylko od razu stąd rozgrywać i pokażę, jak to fajnie wszystko wyszło, bo poszedł sygnał, mamy sygnał, o tutaj, tak, czyli mamy entry właśnie po tych świecach H1, czyli mieliśmy ten impuls, tę korektę, znowu impuls, korektę tego ruchu i tu dałem entry, bardzo ciasny stop loss, ta pozycja jakby tutaj jest, potem ją szybko przesuwałem na BEPA, bo jakby no, to była, zbliżała się noc, jakby uznałem, że jakby to już jest ten moment, że jak ma pójść rynek, to pójdzie. No i tak się fajnie wszystko wydarzyło, że w nocy poszedł impuls, wybicie, take profit bardzo szybko zaksięgowany, więc super fajnie pozycja wypaliła, tak? Więc no niestety nie zawsze się wydarzą te scenariusze, które opisujemy, dlatego warto też zaglądać na grupę, bo na grupie jakby już bezpośrednio rozgrywamy tę pozycję, no rynek jest zmienny i to nie jest tak, że jak się coś 4 godziny wcześniej opisze, to za 4 godziny następne już będzie ten sam wykres i ta sama sytuacja. Nie, no na rynku się wszystko dynamicznie zmienia, więc zapraszam wszystkich na grupę, tam wszystko jest zawsze na bieżąco aktualizowane.
Tak, a link macie w opisie.
Tak. No dobra, a teraz przechodząc do już bieżącej sytuacji, to co się może wydarzyć, tak? Z punktu, znaczy jak się zerkniemy na D1, no to to wybicie nie zmienia jakby szerszego kontekstu i szerszego trendu, który nadal jest spadkowy. Mamy linię trendu pociągniętą mocną spadkową na Bitcoinie, do której się nawet póki co nie zbliżyliśmy. Nie wspomnę o tych szczytach, do których się nie zbliżyliśmy i dopiero tak naprawdę na chwilę obecną złamanie tych szczytów to byłoby złamanie trendu spadkowego z D1, więc jakby to jeszcze daleka droga do tego. To, co te poziomy, na które na chwilę obecnie zwrócił uwagę, to dwa mierzenia FIBO, tak? Czyli mamy 50 i 61. Zaznaczam dwa, ponieważ Przy takim węższym ruchu, znaczy mniejszym ruchu zasięgu ceny, 50 bym w ogóle zignorował, jako uznając ją za płytką. Ale przy takim długim ruchu, już 50 warto na nią zwrócić uwagę, jakby nie patrzeć, to jest po prostu 50% całych tych spadków. No tak połowa, tak? No to takie symboliczne. No i 61 jako poziom, który jest lubiany przez rynki płynne. Jeśli zejdziemy niżej, szukając kolejnych jakby potwierdzeń w price action, to ta 50, zwróćcie uwagę, nam tutaj może fajnie korelować z tą strefą price actionową, tak? Czyli w miejscem, gdzie cena już ewidentnie szanowała ten poziom, tak? Był jeden test, drugi test, trzeci test, od trzeciego testu odbiliśmy, zobaczcie zresztą tu i znowu tutaj jakby ten poziom price action był szanowany, więc ta 50 jakby nabiera podwójnej siły, tak? Czyli to jest ten poziom w okolicach 20 462 dolarów i jakby jeśli tu się pojawi podaż, to mogę spodziewać się, osobiście poszukam shorta tutaj jakiegoś, nie wiem, będę chwilę zastanawiał się, gdzie go też take profitować, tak? Czyli gdzie zasięg robić, ale to w momencie, kiedy pojawi się na tym poziomie podaż, no bo mamy silny impuls popytowy i go z pewnością nie lekceważę. Natomiast jeśli spojrzeć, gdzie chcielibyśmy się podłączyć, zanim potencjalnie dojdziemy do tej 50, albo nawet jeśli dojdziemy do tej 50, to gdzie take profit robić, to na chwilę obecną to, co bym zmierzył, momencik, to zmierzyłbym największą korektę, chociaż ona jest bardzo długa, więc jakby teraz zrobimy to dwiema korektami, tak? Czyli tą korektę i tę korektę, pamiętajcie, że jak cena będzie wychodziła w górę, no to zawsze ją przesuwamy, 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 no i ten poziom jest płynny. Ale tak na szybko, gdzie można by się jeszcze szybciej podłączyć, zanim ta 50 zostanie zaksięgowana, to policzyłbym tę korektę, znaczy policzył, pomierzył. I to jest poziom, który zanim ta 50 zostanie zaksięgowana, rozważyłbym na longa właśnie z take profitem tutaj na tę 50, tak? Bo jeśli to traktować jako falę impulsową, falę trzecią, czy jakkolwiek tam sobie to, ten impuls największy w trendzie, to siłę tego impulsu będziemy mierzyć tę korektą, tak? Więc siła tego impulsu będzie mierzona tą korektą, stąd warto na nią zwrócić uwagę, tak? Wybicie tej korekty no będzie wyłamywało jakby siłę tego, nie będzie łamało trendu, tego średnioterminowego trendu wzrostowego, tylko będzie łamało jakby jego siłę, tak? Więc to dosyć ważny taki pośredni punkt patrzenia na to odbicie, o, tak bym to ujął. Więc to tak na szybko scenariusze na Bitcoina, no bo tutaj się dużo, dużo wydarzyło, a zarazem w tym momencie prościej patrzeć już jest na wykres, bo nie ma takiej zamoty.
Znaczy może też, Marcin, warto omówić, gdzie ewentualnie możemy odwracać pozycję, nie?
Tak?
I łapać short, bo tak naprawdę jest długo.
No, tu Mateusz, tak? To jest dla mnie pierwsza pozycja do zajęcia shortów, ta 50, jak wspomniałem. Price action, tak? I wybicie jej, to mamy kierunek na 61,8. 61,8 zresztą tak już to można zobaczyć, że jeśli tak sobie zrobimy, Lub nawet bardziej może to, bo to było więcej razy szanowane to miejsce, jakby cały czas patrzymy pod korpusami, no i druga, czyli 60 z drugim jakby price actionowym miejscem się spina. I jakby te dwa miejsca powinny powstrzymać, biorąc pod uwagę, że to pewnie jakiś czas zajmie, więc być może też dotrzemy do tej linii trendu. I ja więcej tu nic nie widzę i też na siłę nie będę nic rysował, bo żadnej formacji się nie rysuje, no bo mamy wybicie.
Tak.
Czyli to są te dwa poziomy na shorty, tak? 50, od której już powinniśmy zaliczyć jakieś odbicie, no bo zwróćmy też uwagę, jakie jest już w tym momencie silne wykupienie, Mateusz.
Mhm.
Tak, że to już jesteśmy na naprawdę, tutaj byliśmy na całkowitym overbought, czy byliśmy, a teraz już jesteśmy na poziomie 70, to już też jest spore wykupienie, więc jak bardzo duże nawet bym powiedział wykupienie, to jest taka 70, no zwróć uwagę tutaj, to są już te poziomy, a od tych poziomów spadliśmy w ten sposób, z takiego wykupienia. No zobacz, tu są te poziomy, tak?
Mhm.
To są poziomy już sporego wykupienia, więc to podbicie dużo kosztowało byki. O, tak to można ująć, że jeśli taka RSI wchodzi, na tak wysoko RSI wchodzi, to znaczy, że takie podbicie bardzo dużo byki kosztowało.
Mhm.
Dodatkowo, no cały czas jesteśmy pod wpływem silnej podaży, więc jakby
Ja właśnie osobiście każde takie podbicie traktuję jako okazję do podłączenia się do shortów, tak?
no tak należy, tak? No bo tak długo jak nie mamy złamanego tego dołka, znaczy, przepraszam, tego szczytu, no to jest trend spadkowy i to jest oczywiste, tak? I to jest, udało nam się kontrariańsko zająć fajnego lonka, zarobiliśmy na nim, dlatego też ja tutaj projektowałem tutaj, no bo pomyślałem, że być może będzie jakaś reakcja, właśnie będzie retest w dół, drugi raz się podłączymy, no okej, rynek zachował się jak się zachował, swoje zarobiliśmy, więc jakby nie ma co płakać na pewno. No i teraz czy cierpliwie trzeba poczekać na rozwój sytuacji i wyłapać potencjalnie stąd shorta, może stąd, chociaż wydaje się ze względu choćby na to RSI, zobaczmy zresztą jak na H1 ono się na przykład prezentuje, to zobacz, na H1 to już jest w ogóle totalnie, tak? Jesteśmy już w tych na ekstremalnych poziomach, może jeszcze braki w dywergencji mamy, chociaż minimalna dywergencja już na tej H1 powinna być, znaczy trzeba by poczekać, aż ona się skończy, bo zostało, no 10 minut zostało.
Mhm.
No ale potencjalnie już jakaś może być, a jak nie będzie, no to nawet lepiej, bo możemy zakładać, że jeszcze jakieś właśnie zejście w dół, bo najlepsza sytuacja byłaby taka, gdybyśmy trochę teraz zeszli w dół, tak minimalnie powiedzmy, jeszcze nie księgowali nawet tego, zeszli w dół, żeby trochę ochłodzić to RSI, żeby ono gdzieś tu wylądowało i kolejne podbicie, żeby było taką klasyką RSI, tak mniej więcej zakładając, że to byłby nowy dołek, no to takie, żeby była jakaś taka różnica między dołkiem, między szczytami, tak? Żeby to nie było takie minimalne, bo zawsze taka większa różnica powoduje większy komfort na tym oscylatorze dla mnie osobiście w kontekście rozgrywania pozycji.
Mhm.
Taką pewność daje. No to jest kolejny po prostu ten element układanki, który nam zwiększa tą statystykę wygranych pozycji, no, zwiększa procent szansy.
Prawdopodobieństwo wygranej.
Tak, tak, o, dokładnie tak. To po prostu zwiększamy sobie ten prawdopodobieństwo. I tak najlepiej właśnie na rynku poczekać sobie cierpliwie i szukać tych zagrań, które mają to zwiększone prawdopodobieństwo, tak? I wtedy powinno się już być zyskownym na rynku.
Tak. I trzymać się sztywno swoich zasad właśnie i swojej strategii. To jest całe clue do sukcesu.
Tak. Przepraszam.
Ale najbardziej wymagające.
Najtrudniejsze do nauczenia.
Tak jest.
Tak, bo tak learningowo, krótkie wtrącenie, technicznego poruszania się rynku można się nauczyć, bo to jest tylko i wyłącznie kwestia nie wiem, nauczenia się na pamięć czegoś, tak.
Obserwacji godzin przed monitorem, tak, i czucia tego wszystkiego.
Tak, ale to jest proste, tak, w cudzysłowie proste. W sensie to jest kwestia nauczenia się, ale psychologia i wygranie z własnymi emocjami i kontrolowanie tych emocji, no to jest trudna sprawa, tak, bo to jest bardzo subiektywne i to jest najtrudniejsze, więc i wymaga dużo ćwiczenia w sumie. No dobra, ale to koniec dygresji.
Dokładnie. Przejdźmy do Ethereum. Zobaczmy, co tam się dzieje.
No Ethereum podobnie, też na Ethereum jakby... Walczymy z linią trendu, tak, nie zaksięgowaliśmy korekty, niestety, i ruszyliśmy w górę. Jest cały czas szansa, oczywiście, że tę korektę zaksięgujemy. Jakby ja w żaden sposób tego poziomu nie wymazuję, biorąc pod uwagę, że <laughs> jesteśmy w trendzie spadkowym silnym. Bitcoin to samo, omawiamy przed chwilą Bitcoina, w którym mówimy, że mamy większy potencjał na spadki niż jeszcze wzrosty. Więc cały czas ta korekta może być zaksięgowana, biorąc pod uwagę, że do tej pory właśnie nie pokonaliśmy linii trendu. Tę linię trendu, pamiętajcie, obserwujemy z punktu widzenia D1, czyli to, że teraz na przykład, nie wiem, na H4 sobie, czy teraz w ciągu dnia wyjdziemy górą, to nie oznacza, że ona już została łamana, łapiemy longi i tak dalej. Nie. To musimy się zamknąć tak jak tu się zamknęliśmy świecą podażową poniżej, tu w tym przypadku świecą popytową powyżej i być może retest i dopiero granie, rozgrywanie tak w ten sposób tej linii trendu. Na chwilę obecną na niej walczymy. A to, co chcę zwrócić uwagę, i to, co też opisywaliśmy wczoraj na grupie, to znaczy potencjalnego RGR-a. Lewe ramię, prawe ramię, no i ten RGR wypalił. Take profit dla tego RGR-a, ponieważ jest to strasznie niewdzięczny RGR. Już tłumaczę dlaczego. Normalnie bym mierzył take profit projekcją mierzenia, tak? FIBO. Tak? I bym wyznaczył take profit, ale powinienem to zrobić wtedy tak i tak. Tylko że to jest takie nieprawidłowe wtedy mierzenie, no bo prawidłowe mierzenie powinno się wykonać od punktu tutaj, jak tu mamy punkt X, punkt A, punkt B i C powinno być poniżej punktu A dla mierzenia RGR-a. Tu tak nie jest, bo tu mamy korektę prostą, ale nieregularną w rozumieniu nierówności fal. Więc nie wiem, czy nadążacie. Mierzenie muszę zrobić, bo są dwa sposoby jakby mierzenia take profitu dla RGR-a. Po prostu odznaczamy w ten sposób do linii szyi i na wybiciu, no tu żeby nam nie zasłaniało, rysujemy tą kreskę. One, jakbyśmy takie mierzenie robili i potem to mierzenie 161,8 robili, to w 95% one będą zbieżne. A tam to po prostu jest dokładniejsze. To 161,8 ja je po prostu bardziej lubię, bo też dygresja, rozpatrując RGR-a jako pierwsza fala, druga fala, trzecia fala z teorii fal Elliotta, to zasięg, według teorii fal Elliotta, zasięg trzeciej fali to jest właśnie projekcja 161,8 pierwszej fali tak mierzonej. Nie wiem, czy łapiecie, ale będziemy robić cykl szkoleń, to ja będę to dokładnie opisywał, o co chodzi, czyli właśnie to połączenie RGR-a włożonego w teorię fal Elliotta, coś, co jakby nikt raczej o tym tak, znaczy na pewno w teorii fal Elliotta się tak tego nie opisuje, a ja sobie tak to wszystko połączyłem i to naprawdę fajnie, fajnie działa. No więc reasumując, tu mamy take profit dla tej formacji na Ethereum trochę długi, duży w rozumieniu tego, co na Bitcoinie mówimy, że się zbliżamy do strefy, której podażowo możemy rozpatrywać.
Podażowej.
No ale należy obserwować. Take profity dla formacji to nie jest coś, co zawsze musi się wydarzyć, więc ja go mam zaznaczonego. Zobaczymy, czy rynek przede wszystkim na razie pokona tę linię trendu, z którą walczy, bo zobaczcie, jeszcze Bitcoin już sobie wyczyścił te szczyty, Ethereum jeszcze tych szczytów nie wyczyściło, więc jakby no trochę wolniej w rozumieniu tego odbicia idzie Ethereum. Ja też wytłumaczę za chwilę, dlaczego wolniej idzie, tak? To możemy sobie w tym momencie usunąć. Chociaż jakby z ciekawości jeszcze zobaczę jedną rzecz. Tutaj jak zaznaczyłbym jedynkę, to gdzie wylądowaliśmy? Tak, no w sumie to nie powinniśmy tego usuwać, ponieważ to jest A, B, no tak traktując tę korektę. Tak jak mówię, no to jest trudna sytuacja, tak? No bo A, B, C powinienem tak liczyć, ale tak naprawdę mamy wewnętrzny ruch taki i tu mamy ruch C, znaczy tu mamy koniec korekty, więc powinniśmy mierzenie takie robić, ale to jest nieprawidłowe mierzenie, kiedy nie dotykamy punktu ekstremalnego, więc trudna sytuacja trochę teraz, tę dokładność tych mierzeń dla mnie no jest dwuznaczna, tak to bym powiedział, i będę się opierał bardziej właśnie na takich strefach z innego podejścia do mierzenia zasięgów, tak? No, czasem tak po prostu na rynku będzie, że te mierzenia nie będzie się dało ich dobrze uskutecznić.
Tak. Na razie trzeba po prostu czekać na potwierdzenie jakiegoś trendu, czy idziemy wyżej.
Poczekajcie, usunę to. Tak. I poczekaj, teraz jeśli chodzi o strefy, tak na szybko. Rozważyłbym tę strefę na pozycję shorta, czy tutaj, jeśli się oczywiście pojawi podaż. Czyli podejście, walka z tą linią trendu i potencjalnie być może stąd shorty, być może już w ogóle stąd shorty, no bo ta linia, zobacz, walczymy ładnie z tą linią trendu, nawet na H4 już się nie zamykamy powyżej niej, więc jest szansa nawet już stąd na wyprowadzenie jakiejś kontry. A jeśli mówimy o kontrze, czyli na przykład podłączeniu się do longów, to bym mierzył tę korektę, usunąłbym to.
Dam grubszą linię, żeby ona była bardziej widoczna. I fajniejszy zielony kolor. I to mamy tu ten poziom, tak? No głębokie zejście, praktycznie retest linii, znaczy linii szyi, tak? No szczerze, po takim wybiciu, jeśli byśmy tak głęboko zeszli, potencjalnie retestując, to już dla mnie nie jest retest, tylko tak naprawdę łamanie tego zagrania, bo to jest zbyt mocne i za głębokie, tak? Więc zobaczymy, jak się będzie sytuacja rozwijała. Jak będziemy szli do góry, no to będziemy oczywiście, tak jak mówię, przesuwać tę korektę i wtedy szukać pod nią zagrania, w zależności gdzie tam się skończy. Będziemy to na bieżąco analizować na grupie, a zaraz jakby jeszcze na szybko odniosę się, dlaczego ethereum jakby mniejszy zasięg zrobiło wybicia niż Bitcoin, w sensie nie pokonując poziomów w takim rozumieniu. Bo to chyba na grupie wrzucałem taką analizę. Zobaczcie, gdzie jesteśmy pod wpływem RGR-a na ETH, Ethereum do BTC. Czyli po prostu Ethereum powinno być słabsze od BTC z punktu widzenia tego RGR-a, jeszcze trochę do take profitu brakuje, czyli co za tym idzie? Jeśli rynek rośnie, to Bitcoin mocniej rośnie. Jeśli rynek spada, to Ethereum mocniej spada, tak? Czyli ta korelacja w ten sposób wygląda. Jeśli na parze walutowej Ethereum BTC mamy spadki, tak? Więc dlatego jak na przykład wczoraj, jak shortowaliśmy, bo też wczoraj shortowaliśmy w weekend, shortowaliśmy Ethereum, właśnie choćby z tego powodu, że to Ethereum ma większe szanse na spadki, jeśli obydwie kryptowaluty będą spadały, a jak mówimy o wzrostach, to Bitcoin będzie miał większe szanse, znaczy zasięgi powinien robić większe na wzrosty w kontekście rozgrywania przez rynek tej formacji i też to z tyłu głowy miałem przy zajmowaniu i rozgrywaniu wczoraj pozycji. To chyba tyle.
No dobrze, Marcin, chyba na ten moment to tyle.
Mhm.
Wracamy sobie na grupę, czekamy na jakieś ruchy rynku, żeby coś dzisiaj zagrać.
Tak.
Dziękujemy wszystkim za uwagę. Zapraszamy na naszą grupę, link macie w opisie do Discorda. Jeżeli wszystko się podobało, prosimy o łapkę w górę, również o komentarze. Dzięki, Marcin, za dzisiaj i do usłyszenia wszystkim.
Dzięki, Mateusz, do usłyszenia wszystkim.